Północne szorty.
Chcesz szczerze?
Tak.
A gdzie my jesteśmy?
W telewizji. Jesteśmy w Pruszczu. Jak się bawicie?
Malinowo jesteśmy, z bratem jesteśmy.
Jesteśmy z braćmi.
Brat, normalnie mój najserdeczniejszy. Malinowo jest, trochę przyspieszona ta impreza jest, ale jest malinowo przed euro.
Brat wrócił z Bilbao dopiero, a ja jutro idę do pracy.
Bawimy się. Malina! No, jest coś pięknego.
No niestety.
Wróciłem wczoraj rzeczywiście z Hiszpanii, z Madrytu. No tam jest coś pięknego, ale u nas dopiero będzie ten czat, jak to się mówi.
No.
To jest tu, Begi.
Pruszcz to jest pierwsze miejsce.
No, także coś pięknego.
Prawda?
Pruszcz piedestał.
Super.
Co my tu jeszcze mamy? Lewy, prawy, prawy, lewy. Nie zapomnij subskrybować kanału.